Ale cały czas jest 3 na 3 albo 3 na 2.
Krótko wykonali, ale niedokładnie piłkarze ŁKS-u ten stały fragment. Już Jurić, Jurić wchodzi w pole karne, Jurić, bramka! 1-0! Stipe Jurić. I po prostu nie zawahał się, od razu uderzył. Nieprzyjemna piłka z kozłem dla bramkarza. 1-0 dla ŁKS-u 2. Ale tutaj strata. Przejmuje rezerwowy Romanowicz. Akcja na lewo poszła. Czy będzie centra? Będzie centra niska. Już tam Jurić szedł z nogami, ze wślizgiem, ale powstrzymany przez gospodarzy. Jeszcze będzie teraz Ochrończuk, strzela na bramkę i gol! Ależ zaskoczenie! 2-2. Jakby to ocenić, jakby to ująć w słowa. No zaskoczył totalnie zasłoniętego bramkarza Krejera.
To dopiero początek. Przegranie na prawą stronę. Moreno Sanchez. Dobre tutaj przejście, wrzutka w pole karne. I strzał. I mamy pierwszą bramkę. Strzela zawodnik z numerem 22, chociaż nie.
Wydaje mi się, że był to z numerem 18 Czypicki Adrian. Krótkie rozegranie z Tosikiem. Jeszcze wrzutka w pole karne, jest kolejna bramka. Jest kolejna bramka. Tym razem strzelcem bramki jest Ślęzak Aleksander, czyli kapitan. Druga bramka. No zatem tutaj Legia troszeczkę jest w tym momencie pod ścianą. Wysoko jest ustawiony z prawej strony Moreno Sanchez Javier. On czeka na tą piłkę ewidentnie. Teraz pokazuje się do gry, ale nie dostał tej piłki, chociaż teraz już mają pod nogami. On tutaj lubi zaczarować. Tak właśnie robi. Szykuje się na strzał, jednak dobre rozegranie na lewą stronę. Leży jeden zawodnik ŁKS-u na polu, ale cały czas przy piłce ŁKS jeszcze strzał. Dobrze tutaj Ziółkowski ustawił się, że wybił tę piłkę. Kolejny strzał, kolejna wrzutka, cały czas walczą. Teraz przy piłce cały czas Moreno Sanchez. On ma tutaj wizję gry, zatem szuka dobrego podania. Mocny strzał! Ależ kapitalna bramka, to trzeba przyznać. Strzał, no niesamowicie ciężki. Strzelił z numerem 23 Radziński Jowin. Tak potężny strzał naprawdę można przyklasnąć, ponieważ przymierzył z prawej strony pola karnego. Marcel Wszołek dobrze tutaj do Gonsalvesa. On dobra wrzutka, ale tutaj za wysoka, chociaż nie, jeszcze piłka jest w polu karnym, jeszcze będzie strzał. Jest kolejna bramka, jest kolejna bramka, coś nieprawdopodobnego z numerem 14. Strzela Radaszkiewicz Maciej. Tutaj trzeba przyznać, że naprawdę zaatakowali dość wysoko. Szybka gra, ale ŁKS dobrze się broni. Chociaż Jędrasik Jakub wysoko ustawiony i znowu numer 14. Na tego człowieka trzeba zwracać uwagę. Strzał i mamy kolejną bramkę. Mamy kolejną bramkę. Samotna akcja zawodnika z numerem 14. Radaszkiewicz Maciej. Kapitalnie tutaj teraz Filip Laskowski, pomyłka i znowu przy piłce Sanchez Moreno do środka. I mamy kolejną bramkę. Mamy kolejną bramkę z numerem 8 Marcel Wszołek. 6-0. Marcel Wszołek strzela tutaj bramkę, no i Legia no nie postarała się.
I pędzi cały czas ŁKS, jest rozpędzony, to trzeba przyznać. Tam próbował jeszcze zakręcić Sanchez Moreno, Gonsalves, jednak piłki nie dostał Karol. Niecelnie i będzie kolejna próba strzału. Strzał, ale zatrzymany był zawodnik ŁKS-u, chociaż jeszcze są przy piłce, jest jeszcze bramka, coś nieprawdopodobnego. Z numerem 22 Glapka Grzegorz strzela kolejną bramkę dla ŁKS-u, czyli koniec pierwszej połowy. Jeszcze tutaj z numerem 22 Glapka Grzegorz postawił kropkę nad i, to trzeba przyznać.
Lewą nogą będzie oddawał strzał Radaszkiewicz. Radaszkiewicz, ależ bramka! Radaszkiewicz zdobywa fenomenalną bramkę z rzutu wolnego. No i mamy 1-0 dla ŁKS-u 2 Łódź. Kapitalnie uderzył z rzutu wolnego Radaszkiewicz, ależ to była bomba. Też jest kilku zawodników, którzy mogą w ofensywie stworzyć dużo zagrożenia na połowie ŁKS-u. Teraz Radaszkiewicz jest w polu karnym, szybki jest Radaszkiewicz, dobra lewa noga. Cały czas Radaszkiewicz, ale teraz podbudowany tym strzelonym golem, zagrywa do Glapki, Glapka i 0-2, ależ piękna akcja ŁKS-u.
Numer 22.
Radaszkiewicz w polu karnym, no kapitalne podanie do Grzegorza Glapki, a ten opanował piłkę i dośrodkowuje. Piłka w pole karne, no i mamy trzeciego gola. Dostrzegłem dokładnie, kto dośrodkowywał, zaraz to zobaczymy. W każdym razie jest trzeci gol i chyba Błażej Radwanek cieszy się ze zdobycia gola.
Błażej Radwanek oznaczony numerem 9.